Sorry widzowie, ale dlatego się mi trzęsie ręka, bo troszkę się chwilę temu zestresowałam. Ale się tu nie przejmujcie, za chwilę sobie przejdziemy do książki. Tylko jeszcze odsuniemy stół. Uwaga, będzie hałas. <laughs> Hałas śmieszny. Dobra, i robimy czytanie. O ciągłych wysiłkach, które podejmujemy, by zapobiec katastrofom. Jak już wspomniałam, gdy się ratuje świat, często jest się w defensywie. Takie właśnie ciężkie, a raczej, sorry, takie trudne wyrazy właśnie jak ten, to właśnie czytam właśnie pomału, sylabami. Lecz ty, apostrof Halla i liczni członkowie społeczności superbohaterów zgodzili się, że powinniśmy pomyśleć o tym inaczej. Kurczę, katar mam. Bo tu nie ma chustek. Że powinniśmy starać się rozwiązywać problemy, zanim jeszcze staną się problemami. Nie mogę zdradzić teraz szczegółów rozpoczęcia nowej kampanii, ponieważ choć ogromnie Cenię zupełną transparentność działań. Pewne sprawy bezpieczeństwa narodowego i międzynarodowego są bardzo delikatne. Myślę jednak, że ucieszy na Was informacja o tym, czym będziemy się zajmować w ciągu najbliższych tygodni i miesięcy. Powinniście również wiedzieć, że wszystkie nasze przyszłe działania będą poświęcone pamięci znakomitego Jamesa Rhodesa, wielkiego wojownika o pokój, prawdziwego Amerykanina, prawdziwego patrioty i dobrego człowieka, który zginął, biorąc waszego bezpieczeństwa. Poświęćcie minutę, żeby wyszukać jego nazwisko w Google. Znajdźcie wywiad z nim w programie Face the Nation sprzed kilku lat. Spędźcie z nim chwilę, aby uczcić pamięć o jego licznych, wielkich Wspaniałomyślnych czynach. B. Afrykański Kościół Metodystyczno-episkopalny Bethel Filadelfia nabożeństwo ku czci Janesa Rhodesa. Szukają cię.